Istnieje wiele form wyciszania ciała. Ale po co to? No bo mamy dużo emocji, wiele osób sobie z nimi nie radzi, jest ich bardzo dużo i idzie do psychoterapeuty. Wiele osób e, poprzez na przykład pracę intensywną wycisza się. Wiele osób poprzez malowanie, sztukę, wiele osób poprzez naturę, drzewa, las, e, właśnie oddech, zimne kąpiele, ciepłe kąpiele. Są różne sposoby i techniki, żeby wyciszyć swoje ciało i żeby ostatecznie poczuć co? Poczuć swoją duszę, poczuć swój kierunek, poczuć swoją drogę życia. Poczuć, ale to nie znaczy um, poczuć w takim sensie może, że jestem w tym, co się dzieje, bo to, co przyjdzie, i tak przyjdzie, to i tak będzie, to i tak e, pojawi się w twoim życiu. Ale możesz e, w to wejść łagodnie, ale możesz w to wejść ze spokojem, jednocześnie e, zobaczyć w tym miłość. To, co do ciebie przychodzi, będzie miłością, będzie darem dla ciebie, będzie dobrem dla ciebie. I tylko wtedy to możesz zobaczyć, kiedy się wyciszysz, kiedy pozwolisz ciału osiąść, kiedy pozwolisz ciału być temu, co jest. Właśnie poprzez te wszystkie różne techniki. Ale jest też jeszcze łatwiejszy problem. Być. Być w tym, co jest dzisiaj. W tym i danym momencie. Kiedy nasze myśli uciekają, hmm, nie mam tego, czy tamtego, czy, czy brakuje mi czegoś w życiu, albo czegoś nie rozwiązałam, albo coś muszę na już, to wejść w ten dzień, co dzisiaj. W ten moment. O, pajączek po mnie chodzi. W ten moment, który jest teraz. Bez zastanawiania się, co ja zrobię z tym czy z tamtym. Bo dzisiaj jest dzisiaj, a jutro będzie kolejny dzień. I my możemy zmieniać tylko w tym momencie cokolwiek. I tylko w teraz możemy cokolwiek zmienić w naszym życiu. I o co w tym chodzi? Że ja się w dokładnie w ten czas wkręcam.